Z tej strony Optymista Sympatyczny i dziś zagramy sobie w G T A pięć. Yy, jeszcze nie wiem, co będziemy dzisiaj robić. Zagramy tak na, na luźno sobie. Może ktoś dołączy do imprezy, nie wiem. <clears throat> Zaprosiłem pana Pawła, czyli naszego gościa oj, specjalnego.
How you doing?
Co jest? Nie, nie mogę. Szkoda. Dobra, szybko uciekam, bo zaraz mnie gracz jakiś zabije. Heh. Co możemy teraz porobić sobie? Hmm, może polecimy na lotnisko. I spróbujemy... O, spróbujemy zrobić próbę czasową. Właśnie. Tak dawno tego nie robiłem. Ciekawe, czy można opresorem to zrobić? A, nie można, szkoda. I pewnie jest zniszczony.
Morse Mutual, we're here to help.
Bati.
I can do that.
Bati, proszę bardzo, proszę mi postawić tutaj mój motorek. Motorynkę. Dobra. Ja sobie puszczę. A dobra, wyłączę sobie radio. I jedziemy. Aha, bo ja nawet nie wiem, gdzie, gdzie ja mam jechać. Dobra. O, świetnie, po prostu świetnie. Dobra, jeszcze raz. Eee, chwila, jak mamy, jak my mamy to zrobić? Ej. Cel jest tutaj. Dobra. Nie wiem, czy mi się uda, czy nie. Ale warto spróbować. Dobra. W skrócie jedziemy na ślepo.
Nie wiem, gdzie jadę. Kompletnie nie wiem. Czy ja w ogóle dobrze jadę? Ale chyba dobrze. Jezus Maria! Dawaj, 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 dawaj. Aj. Jeszcze raz. Ha, czy po prostu prosto muszę jechać, dobra. Ech, jeszcze raz muszę zrestartować. Dobra. Jezus! No, świetnie. <laughs> Za bardzo, <laughs> za bardzo. O Boże. Jeszcze raz. Dobra, powolutku. Aj, nie kliknąłem. Dobra, dawaj, jedziemy. Na jednym kole zawsze jest szybciej. Pamiętajcie. I jedziemy. Ulala. Ale ten motor szybko jedzie. Oj, coś mi się G T A ścięło. Dawaj, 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 dawaj. Nie, jeszcze raz. Dwie sekundy min. Tylko dwie sekundy. No już. Człowiek może zwariować. E, chwileczkę. E, tylko muszę ustawienia. Dobra. Możemy jechać. Uwaga. Czemu taki krótki czas? Dobra, jedziemy. Jeszcze raz. Próba numer